Cześć, z tej strony Michał i zapraszam Was na kolejny odcinek D J Pro T V, którego głównym bohaterem będzie nowy kontroler od marki AlphaTheta, mianowicie D D J G R V sześć. Jest dosyć ciekawie, taka średnia półka, cztery kanały, duże jogi, nowa taka sekcja od, ym, perkusji, także zostańcie ze mną. Tak jak powiedziałem na wstępie, dzisiejszym naszym głównym bohaterem jest nowy kontroler D D J G R V sześć od marki AlphaTheta. AlphaTheta, oczywiście przypominam, to jest tak naprawdę ta sama firma, ci sami ludzie, co wcześniej, em, sprzęt znany jako Pioneer D J, natomiast od tego roku nastąpiła zmiana marki i wszystkie nowe produkty są już wypuszczowane pod tą właśnie marką AlphaTheta. Jeśli chodzi o AlphaTheta, mamy bardzo gorącą jesień, mianowicie z, chyba już cztery premiery za nami, słuchawki bezprzewodowe, właśnie G R V sześć, X D J A Z, chyba najgorętsza premiera, jest tak naprawdę gorzej, w sensie <laughs> oczywiście bardziej popularnie, ale natomiast gorzej, jeśli chodzi o możliwość zrealizowania tego wszystkiego, jeśli chodzi o zainteresowanie, niż jak to było z premierą X D J X Z. Ja myślę, że, że spokojnie wszyscy już musimy troszkę sobie tutaj ochłodzić nastroje i raczej się nastawić na to, że jakieś takie większe dostawy będą dopiero w przyszłym roku, ale myślę, że jeszcze, e, w tym roku uda się chociaż jakąś tam sztukę wyrwać na to, żeby jakąś tutaj recenzję i nasze odczucia na ten temat, em, e, przedstawić. No i tak naprawdę najnowsza, mm, e, taka świeżynka F L X dwa, czyli następca D D J dwieście. Też tam wiele rzeczy zostało poprawionych, także na pewno jeszcze przed nami sporo ciekawych recenzji. Ale tyle, em, takiej dygresji. Wracamy sobie do naszego głównego bohatera, czyli D D J G R V sześć. Co my tutaj mamy? Tak naprawdę, mm, e, jest tutaj kawał solidnej obudowy. Oczywiście jak na tą półkę przystało, nie możemy się tutaj spodziewać jakichś, e, super, e, rzeczy. E, jest na tą półkę oczywiście dosyć solidnie. Jak to już przyzwyczaiło nas, em, e, właśnie AlphaTheta, te wszystkie nowe produkty są w takim szarym macie, e, wykonane. E, takim na pewno plusem tutaj, jeśli chodzi o odczucia wizualne, jest ten, ten górny panel, który jest wykończony tutaj piano blackiem. Tu mamy te dwie sekcje, tak zwany Groove Circuit z prawej i z lewej strony dla każdego kanału. Natomiast na środku mamy taką nieco bardziej rozbudowaną sekcję poruszania się z tym małym jogiem, e, który też jest od razu joystickiem. Tutaj się porusza w, e, prawo, lewo, także możemy wygodniej nawigować. Do tego mamy cztery dedykowane przyciski odładowania na poszczególne kanały, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Tutaj mamy jeszcze przyciski dodatkowy Discover do, do wyszukiwania takich najbardziej jakichś tam podobnych, em, e, utworów. E, jeszcze oczywiście back do, do poruszania się, view do zmiany widoku i preview do, do, do podsłuchu. No i poniżej taka już klasyczna sekcja właśnie czterokanałowego miksera. Od góry dwa, czy potencjometr trim, z boku taki krótki za matowym, taki, takim szkiełkiem wskaźnik wysterowania. Zawsze lepsze to niż kompletnie nic, chociaż oczywiście jego precyzja jest o wiele, wiele niższa. Jeśli chodzi właśnie o tutaj nasze korektory, to mamy taki też nowy design tych cap faderów. Nie są one niestety gumowe, są plastikowe. Troszkę też się to tutaj wszystko chwieje, bo wiadomo, to nie jest do końca ta półka cenowa. Tak naprawdę najgorsze chyba wrażenie sprawiają właśnie te Color F X-y, które w tych wyższych modelach są takie srebrne, natomiast tutaj szczególnie ta, ta góra tak no wygląda niezbyt, niezbyt imponująco, żeby nie powiedzieć e, tanio. Kolejne oszczędności oczywiście z boku tu mamy włącznik od Color F X-a. E, Jak sobie włączony jest to, to miga. Ze shiftem możemy sobie tutaj wybierać listę, gdzie sobie wybieramy z, jeden z wielu dostępnych możliwych efektów. Poniżej oczywiście tutaj przyciski od Q, czyli też w sumie nie są odpisane, są odpisane jako Stem Isolator, Stem Isolator, więc ta główna funkcja nawet nie jest do końca opisana. W tym normalnym trybie tu sobie po prostu wybieramy, który kanał ma być podsłuchiwany, natomiast jeśli sobie klikniemy ze shiftem, to możemy sobie wybrać, który z kanałów chcemy przełączyć z korektora normalnego, czyli high, mid, low, na ten właśnie obsługiwanie, miksowanie stemsów, czyli mamy wokal, instrumental i perkusję na poszczególnych potencjometrach. No i na dole mm, też cztery piony, czyli fadery kanałowe. One pracują dosyć dobrze, chociaż wiadomo, nie jest to to, co w wyższych modelach, czy też ostatnio tutaj przeze mnie testowanym Rev pięć, który zdecydowanie się tutaj troszkę wyróżnia. No i podobnie rzecz ma się, jeśli chodzi o crossfader. Nie jest to Magwell, nie pracuje jak Magwell. Jest to zdecydowanie taka półka podstawowa, więc nie możemy tutaj zbyt wiele od tego wymagać. Przechodzimy sobie teraz tutaj w bok, od góry oczywiście mamy master level i booth level. To jest na pewno ogromny plus. Po pierwsze, tu już mamy dwa wyjścia master, ponieważ mamy zarówno cinche, jak i duże jacki. Mam nadzieję, że są to wyjścia symetryczne, nie sprawdzałem co prawda tego. No niestety nie jest to jeszcze X L R, ale zawsze to jest lepiej, że są ogólnie dwa i że, że są to już wejścia tego typu. Oraz jeszcze niezależnie mamy też booth level, więc też po dużych jackach możemy sobie tutaj jeszcze ten niezależny sygnał wypuścić. Poniżej jeszcze master Q do, do właśnie podsłuchu, e, wyjścia master na słuchawkach. No i niżej mamy taką już dosyć Powiedziałbym z jednej strony rozbudowane, z drugiej strony jednak uproszczoną sekcję BitFX. Po pierwsze w porównaniu do, bo to chyba należałoby też tak porównać do F L X sześć, jest tu zdecydowanie bardziej klasycznie, czyli mamy dwa przyciski do poruszania się po podziałach rytmicznych. No i tutaj mamy właśnie od razu taki diodowy wskaźnik, jedna czwarta, jedna druga, trzy czwarte, cały bit cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, ale na przykład jeśli sobie tutaj zejdziemy o poniżej jednej czwartej, to zaczyna nam migać, nie? Czyli możemy generalnie wiedzieć, że jesteśmy poniżej tej wartości i spokojnie możemy sobie wybrać wartości niższe. No niestety, żeby tu już zobaczyć, co tam jest do końca wybrane, to musimy zajrzeć na ekran naszego komputera, który jest do naszego G R V podłączony. Tak jak też w tych profesjonalnych sprzętach te przełączniki od podziałów rytmicznych mają drugą funkcję, ze shiftem też możemy przełączyć między trybem automatycznym a manualnym, czyli nabiciem tempa. Niżej też kolejny bardzo fajny plus i rozwiązanie wielu problemów, czyli już tutaj mamy ten taki klasyczny wielopozycyjny przełącznik. Tych efektów jest tutaj bardzo dużo, nie będę tutaj wszystkich wymieniał, ale jest to tak naprawdę porównywalne do takiej już profesjonalnych sprzętów praktycznie jak w F L X dziesięć. Poniżej również rzecz już trochę zaczerpnięta z topowych modeli, tak naprawdę w D J M A dziewięć też mamy w ten sposób wybór kanału, na którym ten efektor pracuje, czyli w formie przycisków. To jest bardzo fajne rozwiązanie, natychmiast jesteśmy informowani, gdzie jest podpięty ten efektor, czy jest to master, jeden, drugi, trzeci czy czwarty kanał. Dla mnie jedynie zawsze taki jakby mam dysonans w stosunku do tych wszystkich kontrolerów, ponieważ w tych seriach profesjonalnych mamy numerację kanałów od lewej do prawej jeden, dwa, trzy, cztery, natomiast tu mamy dwa środkowe są jako jeden, dwa i te boczne są wystawione na zewnątrz jako trzy i cztery. Poniżej już tutaj tego sekcji wyboru, na którym kanale pracuje efektor, mamy tutaj potencjometr od głębokości pracy oraz sam włącznik efektora. Też widzę, jest tutaj funkcja Release F X, czyli pewnie ze shiftem włącza się ten tryb Release F X. Na pewno czego tu brakuje, ale w tej półce cenowej oczywiście się tego nie spodziewajmy, to brakuje osobnego potencjometru time. Tego tak naprawdę nie ma nawet w topowym F L X dziesięć. To jest funkcja zarezerwowana do tych najbardziej profesjonalnych sprzętów. Przechodzimy sobie teraz na bok naszego dzisiejszego bohatera. Tutaj jest o tyle ciekawie, że mamy oczywiście pełnowymiarowy jog. Jogi, co prawda ten Wyświetlacz w środku jest w takim stylu utrzymany, jak to było w przypadku F L X sześć. Natomiast mam wrażenie, że ten jog jest trochę lepiej wykonany. Przede wszystkim ta góra jest zdecydowanie chłodna w dotyku, więc jest tutaj z, bardziej metalowo. Jest też widać, kolor jest taki właśnie metalicznie połyskujący, natomiast w F L X sześć jest to taki czarny plastik, który rzeczywiście, jak się to porówna do wyższych modeli sprzętów, to wygląda to dosyć e, tanio. Z, na dole oczywiście takie no, troszeczkę mniejsze przyciski Cue i Play, nad nimi tutaj Shift. Po drugiej stronie w sumie to jest dosyć podobne do tego, co mamy w F L X sześć, czyli też nieco krótszy pitch fader z tutaj odpowiednimi przyciskami od synchronizacji, zmiany tempa oraz synchronizacja klucza, czyli key sync, czyli zmiana tonacji. Natomiast na górze, i to jest chyba taka tutaj największa rzecz, która się zmieniła w tych wszystkich wcześniejszych kontrolerach, mieliśmy na dole tą sekcję ośmiu padów z czterema przyciskami, które zmieniają ich funkcję. Natomiast tutaj mamy coś, co bardzo mocno przypomina rozwiązanie z C D J trzy tysiące, podobnie też to wyglądało w Opusie, czyli mamy nad jogiem osiem przycisków od Hot Cue. Co ważne, są to właśnie przyciski, nie są to, nie są to pady gumowe, tylko są to właśnie przyciski z takim tutaj delikatnym niebieskim podświetleniem, co dosyć ciekawe, też tutaj chyba po raz pierwszy zastosowano taką opcję, że one mają właśnie też zmienne funkcje, czyli pod nimi tu właśnie mamy cztery takie, nie powiedziałbym, że większe, no, z większym podświetleniem przyciski, które właśnie zmieniają ich funkcję. To jest bardzo podobne do tego, co jest w tych klasycznych właśnie padach, czyli właśnie mamy Hot Cue z, z drugiej opcji keyboard. Funkcja Stems jest tutaj na drugim przycisku, natomiast PadFX jest ze shiftem. Beat Jump, Beat Loop, Sampler oraz Key Shift. Przy dłuższym przytrzymaniu otwiera się tutaj panel samplera, co jest tutaj dosyć ciekawe. Jeśli wejdziemy sobie w funkcję Stems, to widzimy, że podświetlone mamy sześć przycisków, natomiast w przypadku Rekordboxa mamy tak naprawdę trzy pasma i to jest tak, że ta pierwsza trójka to są stemsy na samym utworze, natomiast druga trójka służy do pracy stemsów na efektorze, jakby podpiętym do tego kanału, nie? Czyli jakby które tutaj rzeczy mają, mają, mają pracować na efektorze. Jeśli sobie to wszystko wyklikamy, to tak naprawdę efektor przestaje być aktywny. No i tutaj e, znowuż klasycznie lecimy sobie dalej, czyli mamy taki ten normalny, standardowy układ e, zarządzania pętlą. In, out, jak przytrzymamy, to się to pojawia czterobitowo, wyjście z pętli, tutaj właśnie z, e, włączenie sleep i kwantyzacji. Dosyć w sumie ciekawe miejsce jak na tą kwantyzację. Nie wiem, czy w tej półce jest to aż tak potrzebne, żeby to było osobno.
Oraz e, taki trochę relikt przeszłości, czyli takie tutaj strzałeczki od call i memory, jeśli chodzi o cue, natomiast one w tych tutaj w większości wypadków bardziej służą do skracania pętli, czyli skracania, wydłużenia pętli, natomiast tam funkcja zarządzania punktami cue raczej nie jest chyba przez nikogo już w tej chwili wykorzystywana. No i jeszcze na koniec oczywiście nad jogiem musimy zajrzeć sobie do takiej nowości. Ja przyznam szczerze, jestem tutaj trochę rozczarowany. Jak zobaczyłem e, premierę tego, to się spodziewałem raczej tutaj jakiegoś takiego sekwencera i nawet porównywałem to, że to ma być chyba konkurencja dla Rolanda. Natomiast działa to troszkę, troszkę, troszkę inaczej. Działa to taki naprawdę jako taki sampler z, z opcją jakiejś tutaj pętli, czyli mamy po pierwsze, mamy pokrętło regulacji gain, następnie mamy cztery przyciski, bank A, bank B, single, multi, tutaj opcja capture, następnie panel takich tutaj czterech przycisków, podobnie jest to wykonane do tego, co mamy mniej więcej w R M X-ach tysiąc, natomiast tam jest panel dotykowy, tutaj są to po prostu przyciski. No i na końcu tutaj jeszcze drum release, czyli ten taki włączany w górę na stałe lub chwilowo w dół, taki, taki przełącznik. I otóż co my tutaj mamy? Tak naprawdę jest to włączenie odtwarzania, bo tu mamy cztery przyciski po dwa banki, czyli mamy takich osiem pętli, pętli perkusyjnych, które zastępują, z użyciem tej opcji stems, zastępują nam perkusję. Czyli w momencie, kiedy sobie wybieram tutaj bank pierwszy, to następuje odtwarzanie pętli perkusyjnej załadowanej na pierwszym tutaj banku, a jednocześnie zostaje wycięta perkusja, czyli jakby wy-, wyłączone pasmo to, to perkusyjne z odtwarzanego utworu. No i tak samo się dzieje jeszcze tutaj na drugim, trzecim, czwartym, czwartym deku. Też jest taka opcja, że jeśli sobie klikniemy Capture, to po prostu zostanie ta sekcja perkusji wyekstrahowana i załadowana na ten deck. No ja bardziej się tu spodziewałem trochę większej kreatywności z tej strony, tu chyba bardziej trzeba sobie jakoś to przygotować. Może trzeba po prostu przy tym troszkę spędzić więcej czasu, aby na to jakiś tutaj kreatywny sposób to, to wykorzystać. Natomiast coś, co zdecydowanie bardziej mi się podoba, to ta sekcja drum roll, czyli gdzie mamy te po prostu cztery przyciski i sobie możemy robić roll na samej perkusji. To też jest dosyć istotne, nawet jeśli nie, nie włączymy tutaj żadnego, żadnego tutaj, żadnej pętli perkusyjnej, to cały czas ta partia perkusyjna jest ekstrahowana i tutaj się włącza do samego tego, czyli jeśli tam wokal jakiś sobie leci, czy, czy melodia, to ona nie jest szatkowana tym rolem, tylko pracujemy sobie na samej perkusji, co jest na pewno bardzo fajnym wyjściem. No i tutaj ten drum release, czyli to wyjście, które sobie tam konfigurujemy, e, czy to ma być echo, czy vinyl break, no tutaj różne opcje jakby wyjścia z naszych tarapatów, bo faktycznie jakby tutaj dosyć ciężko przynajmniej mi sobie w to w jakiś sensowny, e, płynny sposób e, pomiksować. Także to jest tyle, jeśli chodzi o taką tą główną budowę. Jeszcze sobie zaglądamy na panel przedni. Oczywiście z przodu mamy dwa gniazda słuchawkowe, duży i mały jack z regulacją tutaj głośności miksu oraz regulacja głośności mikrofonu. Z tyłu też, jak w wszystkich nowych sprzętach, tak naprawdę mamy złącza U S B C. Jedno jest do podłączenia komputera, drugie do zasilania. To, że jest to U S B C do zasilania, na pewno plus, natomiast jest tutaj informacja, że potrzebne jest zasilanie dziewięciowoltowe, więc taka zwykła, najzwyklejsza pięciowoltowa ładowarka lub, e, lub powerbank nie wystarczy. Musi być taki, który obsługuje te funkcje Quick Charge, które po prostu podnoszą to, to, to napięcie. No i jest ona wymagana, czyli bez podłączonego tego zasilania, to już nie jest tak jak w przypadku F L X cztery, on się po prostu nie odpali, za mało prądu otrzymuje z samego komputera, potrzebuje go trochę więcej. No i to, co już mówiliśmy tutaj wcześniej przy okazji sekcji miksera, czyli bardzo fajnie, że mamy dwa wyjścia master, duży jacki R C A oraz osobne wyjście B U F. Także to chyba tyle, jeśli chodzi o budowę naszego F L, F L X G R V sześć, a porównanie do F L X-a zrobimy sobie w podsumowaniu. Czas zatem na podsumowanie. Jeśli chodzi o D D J G R V sześć, to ta cyfra sześć chyba najbardziej wskazuje nam na to, że porównaniem powinien być F L X sześć, dokładnie ostatni model F L X sześć G T. Co prawda na ten moment nie mam żadnych konkretnych informacji, że produkcja już F L X sześć G T została wstrzymana, chociaż wiele by na to mogło wskazywać. Jeśli chodzi o to właśnie porównanie, to w przypadku G R V sześć tak naprawdę mamy same plusy. Zdecydowanie solidniejsze wykonanie, szczególnie tu w przypadku tych jogów, Estetyczny ten panel górny, większe tutaj bogactwo wyjść, przede wszystkim te właśnie duże jacki, przejście na zasilanie z U S B C, generalnie wszystko, wszystko, wszystko na plus. I też no, wsparcie dla, na przykład dla stemsów, czego w tych wcześniejszych modelach jakby nie mamy do tego dedykowanych przycisków, więc to wszystko tak fajnie nie działa. Natomiast na pewno największym minusem jest różnica w cenie, ponieważ w tym przypadku, kiedy mówimy o sprzętach, które, które kosztują niecałe cztery, niecałe trzy tysiące, no to mamy praktycznie jedną trzecią ceny, co jest w tej półce cenowej dosyć sporą różnicą. Moje też tutaj największe obawy, jeśli chodzi o ten sprzęt, to jest jakby sama jakość wykonania, głównie chodzi o kartę dźwiękową. No niestety tutaj tak nie, nie, nie mam specjalnie warunków, żeby to aż do końca sprawdzić. Z jednej strony mamy już te bardziej profesjonalne wyjścia po dużym jacku, z drugiej strony jednak dalej on nie wymaga żadnych dodatkowych zewnętrznych sterowników, czyli działa to mniej więcej wszystko tak samo jak właśnie w tych wcześniejszych modelach, czyli F L X cztery i F L X sześć, co może wskazywać, że to może być nieco niższej jakości. Oczywiście nie znaczy to, że to jakoś super źle, e, gra, tylko najczęściej te tańsze modele po prostu, e, mają trochę większe szumy własne, co jeśli sobie podłączymy pod nieco większe nagłośnienie, czy gdzieś w klubie, czy już nie mówiąc w jakichś, e, dużych eventach, to może dosyć mocno przeszkadzać. Oczywiście audiofile zawsze znajdą jakieś tam, e, różnice. No i jeśli też już mówimy o tym porównaniu, to też, e, bardzo fajna wiadomość, o czym chyba wcześniej zapomniałem wspomnieć, to że, e, już tutaj też mamy wsparcie takie natywne, czyli po prostu bierzemy telefon z, czy to z Androidem, czy Apple, czy jakiegoś, em, współczesnego, e, tableta, instalujemy sobie Rekordboxa i możemy sobie, e, grać za pomocą takich właśnie urządzeń mobilnych. E, też są jeszcze niektóre inne aplikacje, ale oczywiście jak to zwykle bywa, e, to czy dany sprzęt działa z daną aplikacją jest po stronie zawsze twórcy aplikacji. Także z tego co pamiętam, algorytm D J chyba dosyć fajnie działa na przykład z F L X-ami, ale to zawsze trzeba sprawdzić, e, w przypadku konkretnego producenta, konkretnego oprogramowania. Jeśli chodzi o chyba o G R V sześć, to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że usłyszymy się i zobaczymy bardzo szybko już z najgorętszą premierą, czyli X D J A Z. A jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do działu komentarzy. Jak się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku D J Pro T V.